No i wtedy mu mówię: Czesio, teraz to co najwyżej popracujesz w call center.
Ho, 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 ho.
<laughs> Tak było, nie zmyślam. Czesio dobry chłop.
Ale naiwny.
Dał się ponieść fantazji. Jak ty z autobusem. Panie prezesie! Marek, trochę kultury. Wchodzisz jak do obory. Przepraszam, panie prezesie. Co mówiłem o kulturze? Że tylko prawiczki i zboczeńcy chodzą do teatru. No to też. Panie prezesie, wpłynęła kolejna kandydatura. Marek, czy ty nie widzisz, że obecnie wraz z panem Loczkiem, panem Misiem i panem Tomkiem mamy pierwsze po nowym roku zebranie tak zwanej Małej Rady? No słychać na korytarzu. Wy tam za dużo już kurwa nie podsłuchujcie, bo skończycie jak ten przydupasek Czesia. Ale kto? A jak mu tam?
Chujem po twarzy.
Czcionką po oczach. No może jakoś tak. No nie, panie prezesie, tak nisko to chyba nikt z pracowników się nie zgina. Zgina! Marek, o co chodzi? Kolejna kandydatura wpłynęła na nowego selekcjonera. No to dorzuć do kubki. Kogo my tam już mamy, Czarku? Ło panie, pół Europy. Wszyscy chcą dla nas grać. Jakiś faworyt już jest, prezes? Myślę o Portugalczyku. O, znowu?
To Paolo Bento?
Nie, Pedro Pauleta.
Z lewej strony natychmiast podanie do Paulety na pole karne, nadbiega Luis Figo, Pauleta na polu karnym, a jak mógł zostawić tak bez opieki Pauletę? Stojący tam Tomek Hajto.
Żartuję.
Nieśmieszne.
Marek! Tak, panie prezesie? Kogo my tam mamy? Czytać wszystkich? Tylko tych poważnych. To może pokażę na monitorze. Teraz to my mamy technologię. Zagranicznych mamy Roberto Martinez, Hiszpan. Ostatnio Belgów prowadził. Łysy. Możemy mieć fory w Fifie. Oni lubią tam łysych. Hervé Renard. René Harvard?
Fort Boyard?
Ostatnio Arabów prowadził. Przystojniak. Książę z bajki. Pewnie drogi. Ci z taką szczęką się zawsze cenią. Później mamy Wladimir Petkowicz. Ten podobno jest niezły. Prowadził Szwajcarię, zna kilka języków, może porozumieć się ze wszystkimi reprezentantami.
Wow.
A po polskiemu umie? Chyba jeszcze nie. Pff, słabiak. A co mamy z naszych? Właśnie, może któryś z naszych. No to mamy Jana Urbana. Myślałem, że umarł. To inny Urban. W Legii był. Co tam, Loczek? Już byś zwalniał?
W Górniku grał.
No i ja grałem w Olimpiakosie.
Ja grałem w Szalkę.
Brawo! Same potęgi! Mamy jeszcze Marka Papszuna. Pepszuna. Ale jak ten biedny Marek z Rakowa ma zarządzać kimś takim jak Lewandowski? Że za małe kalosze? Nie odejdzie, walczą o mistrza.
Make Kraków great again.
Przypominam, że podwaliny pod wielki Raków podłożył Jerzy Brzęczek.
No oczywiście, wiadomo.
Nie można zapominać.
On grał z Czerczesowem.
A co z posadą dyrektora sportowego w kadrze?
A co z nią ma być?
Może warto kogoś takiego powołać?
I co taki miałby robić?
No miałby kontakt z zawodnikami.
A co oni? Sieroty by ich za rączkę trzymać? Miałby kontakt z mediami i miałby wpływ na zatrudnianie selekcjonera. Kolego, ty chyba pomyliłeś Tajlandię z Tadżykistanem.
Ja bym się nadał.
Ty już masz posadę. Ja bym się nadał? Chyba jako dyrektor MZK w Koszalinie. Bierhofów im się zachciało. Marek, kto tam jeszcze aspiruje do bycia zwolnionym po roku? No lista jest długa, ale prezes chciał tylko tych poważnych. A kto jest z tych niepoważnych? No są Bielsa, Skorża, Bielica. Ciekawe propozycje.
Jaki jest budżet?
Rekordowy. To stać nas na najlepszych. No jaha. To może probierz? O, to ciekawa propozycja, poka.